Po trzech dekadach przygód Ethan Hunt może przechodzić na emeryturę. Przynajmniej takie wrażenie chce wywołać kampania promocyjna najnowszej odsłony serii Mission Impossible. Czy jednak rzeczywiście mamy do czynienia z wielkim finałem? Cóż, trudno to odczuć podczas seansu, choć wszystko wskazuje na to, że być może po raz ostatni oglądamy Toma Cruise'a w tej kultowej roli, a także ostatni raz uczestniczymy w tego typu widowisku, pozostaje wiele znaków zapytania. Co właściwie znaczy ostatni taki film? Dlaczego ten rozdział miałby być zamknięciem epoki? O tym wszystkim opowiadam w swojej recenzji, bez zdradzania kluczowych elementów fabuły, odpowiadając tu jednocześnie na jedno z najistotniejszych pytań: czy warto wybrać się do kina na Mission Impossible – Final Reckoning? Zacznijmy od często powracającej kwestii. Czy trzeba znać wcześniejsze części, by zrozumieć te? Dotychczas odpowiedź była prosta. Nie, bo filmy miały charakter zamkniętych historii, a wspólnym mianownikiem była postać Ethana Hunta oraz jego stała ekipa. Tym razem jednak sytuacja wygląda inaczej. Final Reckoning jest bezpośrednią kontynuacją, a właściwie drugą częścią Dead Reckoning, siódmej odsłony serii. Warto dodać, że pierwotnie obie części miały tworzyć spójną całość zatytułowaną Dead Reckoning Part one i Part dwa. Osobiście uważam Dead Reckoning za najwybitniejszą część cyklu. Znakomite kino akcji, jedno z najlepszych w ostatnich latach. Niestety, mimo wysokiego poziomu, Dead Reckoning nie spełniło pokładanych w nim oczekiwań finansowych. Producenci uznali więc, że potrzeba silniejszego impulsu, by zachęcić widzów do obejrzenia kontynuacji. Zmieniono więc tytuł. Zamiast drugiej części Dead Reckoning otrzymaliśmy Final Reckoning, sugerujący definitywny koniec. Premierę przesunięto o dwanaście miesięcy, by nadać całości odpowiednio uroczysty, wręcz pożegnalny ton. Hmm. Czy warto więc przed seansem Final Reckoning zapoznać się z Dead Reckoning? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Choć twórcy zadbali o to, by widz nie pogubił się w wydarzeniach, fabuła mocno nawiązuje do poprzedniego filmu. Całość ma wyraźnie melancholijny, wręcz apokaliptyczny wydźwięk, pełen nostalgii i powtarzanych do znudzenia sugestii, że to już naprawdę koniec. Film dzieli się właściwie na dwie wyraźne połowy. Pierwsza rozczarowuje, druga zyskuje na dynamice, a pomiędzy nimi znajduje się dwudziestominutowy segment, który jest prawdziwą perełką. Niestety początek pozostawia wiele do życzenia. Film nie tyle się potyka, co dosłownie przewraca na oczach widza, oferując najbardziej nieudane otwarcie w całej historii Mission Impossible. Czy pamiętacie, jak rozpoczynała się poprzednia odsłona serii? Od genialnej i pełnej napięcia sceny na łodzi podwodnej, gdzie w roli kapitana wystąpił Marcin Dorociński. Cała załoga była przekonana, że za chwilę zostanie trafiona przez torpedę, która nigdy nie nadleciała. Sztuczna inteligencja kontrolująca systemy pokładowe oszukała ich, przejęła kontrolę nad zabezpieczeniami i doprowadziła do samozniszczenia jednostki.
To było mocne, intrygujące wejście. Jak zresztą każde otwarcie poprzednich części Mission Impossible. Zawsze potrafiły one od razu przykuć uwagę i zmusić widza do zapięcia pasów. A jak zaczyna się Final Reckoning? Cóż, tym razem otrzymujemy zupełnie inny kaliber. Film otwiera scena, w której Ethan Hunt odsłuchuje wiadomość od prezydentki Stanów Zjednoczonych. Zalewa go i nas potok informacji o wydarzeniach z wcześniejszych filmów oraz peny na temat tego, jakim to nieprawdopodobnym agentem jest Hunt. Całość podana jest w sposób niestrawny, zmontowana w pośpiechu z fragmentów poprzednich części w stylu przypominającym krótkie klipy z mediów społecznościowych. Wygląda to tak, jakby twórcy desperacko chcieli wzbudzić w widzach emocje, których ci w rzeczywistości nie czują, bo to przecież nie serial, a z postaciami nie mamy aż tak głębokiej więzi. Ten początek pełen taniego sentymentalizmu i nachalnych prób streszczenia wcześniejszych wydarzeń wypada wyjątkowo nieudolnie. Jest jednym z najgorszych otwarć filmowych, jakie dane mi było oglądać. Tom Cruise na ekranie zdaje się mieć wypisane na twarzy pytanie: co tu się właśnie dzieje? Mimo to zagrożenie w Final Reckoning jest poważne. Sztuczna inteligencja o nazwie Byt przejmuje kontrolę nad kolejnymi systemami bezpieczeństwa na świecie. Jedynym sposobem, by ją powstrzymać, jest dotarcie do jej kodu źródłowego, który znajduje się na zatopionym okręcie wojennym o nazwie Sewastopol, spoczywającym na dnie oceanu. Ethan Hunt i jego zespół, jak zawsze działając nie do końca legalnie i opierając się głównie na improwizacji, mają za zadanie odzyskać ten klucz. Brzmi dobrze, prawda? Tyle że zamiast skupić się na tej mocnej osi fabularnej, twórcy postanowili niepotrzebnie wszystko zagmatwać. Fabuła staje się przez to trudna do śledzenia, a widz zadaje sobie raz po raz pytanie: po co to wszystko? Jakby tego było mało, film aż kipi od zbędnych odniesień do przeszłości. Przykład? Jeden z bohaterów rzuca: Ethan, pamiętasz, jak ukradłeś króliczą łapę w części trzeciej? Oczywiście, że pamiętam, to miała być broń biologiczna, prawda? A nie, jednak był to wirus komputerowy. Takie zmienianie historii i dopisywanie na siłę nowych znaczeń do wydarzeń z poprzednich filmów to nieudolna próba podbicia stawki emocjonalnej w sytuacji, gdzie zagrożenie, globalna dominacja sztucznej inteligencji i widmo wojny nuklearnej i tak jest już wystarczająco wysokie. Jednym z głównych powodów, dla których tak ceniłem wcześniejsze odsłony serii, był ich subtelny, często autoironiczny humor. Miały w sobie coś z lekkości przygody. Wystarczy przypomnieć sobie brawurową sekwencję na lotnisku czy efektowną ucieczkę Mini Cooperem, która przywodziła na myśl klasykę kina sensacyjnego. Były to sceny pełne pomysłowości, zaskakujące, a przy tym dające widzowi autentyczną frajdę. Tymczasem w najnowszej części Final Reckoning Próżno szukać choćby odrobiny tej energii. Film jest tak mocno skoncentrowany na katastroficznej wizji nuklearnej zagłady, że nie znajduje nawet chwili, by rozładować napięcie jednym żartem czy zabawnym dialogiem. A kiedy już twórcy próbują wprowadzić nieco luzu, efekt wypada co najmniej niezręcznie. Zamiast tego otrzymujemy w pierwszej połowie filmu coś, co przypomina tani melodramat. Scena za sceną, dialog za dialogiem, głównie prowadzone szeptem z nadętą powagą i dramatycznymi spojrzeniami. Co chwilę pojawiają się nowe postacie. Prezydentka, generał, kolejny generał, kapitan okrętu, jej zastępczyni, znajomy Ethana. I wszystkie mówią jednym tonem, przekonując Ethana, że jest ostatnią nadzieją ludzkości. Przez około dziewięćdziesiąt minut mamy do czynienia z nadętym dramatem, który próbuje przekonać nas, że nie tylko Ethan Hunt jest postacią kluczową dla fabuły, ale że Tom Cruise to ostatni bastion kina sensacyjnego. Brakuje tutaj lekkości i dystansu, które wcześniej czyniły tę serię wyjątkową. Zabrakło nie tylko humoru, ale także dobrej akcji. A gdy ta w końcu się pojawia, wpada w karykaturalny ton. Na przykład sceny, w których Cruise biegnie przez centrum Londynu, nie jedną, a dziesięć razy w kolejnych ujęciach, wyglądają jak autoparodia. Trudno to traktować poważnie. Gdyby ocenić tę pierwszą część filmu samodzielnie, zasługiwałaby na trzy na dziesięć i to tylko z uprzejmości. To najtrudniejsza do przebrnięcia odsłona serii, w trakcie której naprawdę zacząłem się zastanawiać, czy warto zostać do końca seansu. I nagle, dokładnie w połowie filmu, który trwa trzy godziny, czyli mniej więcej po upływie dziewięćdziesięciu minut, dzieje się coś niespodziewanego. Wszyscy w końcu milkną. Ethan zakłada strój do nurkowania i schodzi na dno oceanu, by dotrzeć do zatopionego wraku okrętu wojennego o nazwie Sebastopol. Przez dwadzieścia minut nie słyszymy żadnych dialogów. I to jest genialne. Sekwencja jest perfekcyjnie zrealizowana. Trzyma w napięciu, wszystko idzie nie tak, jak powinno. Efekty specjalne, scenografia, animacja komputerowa. Wszystko na najwyższym poziomie. Sposób, w jaki twórcy operują przestrzenią, wodą i perspektywą sprawia, że niemal wbijamy się w fotel. A co najważniejsze, nikt nie przypomina nam, jak bardzo liczy się Ethan Hunt, jak wielką stawkę ma film i jak Tom Cruise ratuje całe kino akcji. Nareszcie, to właśnie ta sekwencja ratuje cały film. Jest na poziomie najlepszych momentów z poprzednich części i sprawia, że seans jednak nie był czasem straconym. I tak jak każda odsłona Mission Impossible miała swoją ikoniczną scenę kaskaderską będącą jej znakiem rozpoznawczym, zazwyczaj wykonaną osobiście przez Cruise'a, tak tutaj tym momentem jest właśnie to podwodne zejście. Co ciekawe, przy poprzednim filmie mówiłem, że jego słynny motocyklowy skok w przepaść był jednym z mniej interesujących fragmentów.
Tym razem jest odwrotnie. Podwodna scena to zdecydowanie jeden z najbardziej angażujących momentów całej serii. W przypadku filmu Final Reckoning muszę przyznać, że to właśnie podwodna sekwencja zasługuje na największe uznanie. To dla niej warto przebrnąć przez całą resztę, która niestety prezentuje się raczej przeciętnie. Ten około dwudziestominutowy fragment, o którym już wspominałem, jest naprawdę świetnie zrealizowany i stanowi moment kulminacyjny, po którym następuje umowny finał produkcji. Choć technicznie rzecz biorąc nie jest to dokładnie druga połowa filmu, bo trwa mniej więcej sześćdziesiąt minut, to właśnie ten segment poniekąd ratuje całość. W tej części twórcy wreszcie pozwalają widzowi traktować fabułę z przymrużeniem oka, tak jak robiliśmy to przy wcześniejszych odsłonach serii. Wciąż jednak zdarzają się chwile przesadnego patosu i dramatyzmu, które na szczęście przeplatają się z dynamiczną akcją. Otrzymujemy kilka równoległych wątków. Ethan działa na własną rękę, a jego zespół wykonuje inną misję. I tu warto zatrzymać się na chwilę, by przyjrzeć się absurdowi, jakim jest koncepcja tej drużyny. Prezydentka Stanów Zjednoczonych zleca Ethanowi zadanie o ogromnej wadze. Masz siedemdziesiąt dwie godziny. Jeśli zawiedziesz, wszystko runie, ale jednocześnie wyraża pełne zaufanie do niego i jego zespołu. Tyle, że ten zespół to nie elita wywiadu, a zbieranina postaci. Kobieta, która jeszcze w poprzednim filmie próbowała Ethana zabić, przypadkowy agent zwerbowany na prędce, była złodziejka oraz haker grany przez Simona Pegga, bo przecież jak żeby inaczej. To właśnie ta grupa ma ocalić świat przed nuklearną katastrofą. Zespół ludzi, którzy zebrali się niemal z przypadku i których wzajemne zaufanie trudno uznać za realne. Ale taka już jest konwencja Mission Impossible. W drugiej połowie filmu biega jeszcze więcej niż wcześniej. Ucieka przed kulami, pilotuje dwupłatowiec, ściga inny samolot i w trakcie lotu przeskakuje z jednego na drugi. I wszystko to dzieje się naprawdę bez użycia efektów komputerowych. Bo przecież Tom chce udowodnić, że potrafi. W międzyczasie czarny charakter o imieniu Gabriel wydaje z siebie przerysowany śmiech, usiłując zgładzić Ethana, co wypada raczej karykaturalnie, ale taki już los każdego klasycznego złoczyńcy w tej serii. Kiedy obserwujemy Ethana kurczowo trzymającego się samolotu, scenę, która zresztą już kiedyś pojawiła się w serii, przeskakującego z jednego skrzydła na drugie i walczącego w powietrzu, nasuwa się jedno pytanie. Po co to wszystko? Zwłaszcza że zakończenie filmu przypomina finał Fallouta z rozbrajaniem bomby w ostatniej sekundzie. I to dwukrotnie. W pewnym momencie trudno już nie zapytać, dlaczego wszystko musi być tak absurdalnie głupie? Czy naprawdę nie da się tego zrobić inaczej? Zamiast realizować kolejne marzenia Toma Cruise'a o ekstremalnych scenach, można by przecież postawić na bardziej przemyślaną choreografię, jak w takich produkcjach jak Nobody, John Wick, Top Gun, Maverick czy Edge of Tomorrow, żeby wspomnieć tylko filmy, w których sam Cruise występuje. Filmy, których sceny walki i akcje chce się oglądać ponownie, udostępniać i do nich wracać.
A nie kolejne widowiskowe, lecz pozbawione głębi i autentyczności popisy szyte wyłącznie pod jednego aktora. Mam wrażenie, że choć nie potrafię jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie dlaczego, to wiem, z jakiego powodu ta seria powinna już przejść na zasłużoną emeryturę. I wiem też, czemu ta część nie odniesie sukcesu na miarę swoich poprzedniczek. Przeczuwam, że wynik finansowy będzie zauważalnie gorszy, bo film ten po prostu nie trafi do młodszego pokolenia. A to właśnie młodzi dziś dominują wśród kinowej widowni. Oni szukają czegoś bardziej prawdziwego, mniej nadętego i sztucznego. Czegoś, co nie balansuje na granicy niezamierzonego komizmu. Tymczasem Mission Impossible Dead Reckoning Part one wydaje się jakby parodią samego siebie. Przesadny, pełen patosu, chwilami wręcz groteskowy, a przy tym całkowicie pozbawiony dystansu i poczucia humoru. I nie, nie mam tu na myśli Toma Cruise'a, lecz sam film, który jest uosobieniem jego wizji kina rozrywkowego. To obraz, który powstał według przepisu Toma na kasowy hit. Pełen stylowych scen akcji, mający za zadanie przyciągać tłumy do sal kinowych. Cruise jest nie tylko aktorem, lecz także producentem i w praktyce współreżyserem tego przedsięwzięcia wraz z Christopherem McQuarriem. On naprawdę wierzy, że da się przyciągnąć ludzi do kin, oferując im perfekcyjnie przygotowany blockbuster. I czasem mu się to udaje, jak choćby w przypadku Top Gun Maverick. Ale tym razem widać, że kino poszło do przodu, a Tom zatrzymał się w miejscu, może nawet cofnął się o kilka kroków. Dziś widzowie wolą Marvela, bo są zaangażowani w jego uniwersum i losy bohaterów. Innych przyciąga Duna, zjawiskowa, unikatowa, zapadająca w pamięć nie tylko wizualnie, ale i fabularnie. A tutaj mamy kolejną odsłonę Ethana Hunta, herosa, któremu wszyscy w filmie powtarzają, jak bardzo jest niezwykły. Jak zawsze wszystko mu się udaje, że ma niesamowitego farta i że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Cały scenariusz zdaje się być pisany pod jego popisowe sceny kaskaderskie, takie jakich on sam sobie życzy. Problem w tym, że całość wygląda sztucznie, a przez to traci wiarygodność. I właśnie dlatego sądzę, że seria powinna odejść z klasą i mówię to jako fan, a jeżeli nie zakończenie, to przynajmniej gruntowna odnowa. Z nową wizją, innym reżyserem, świeżą twarzą w roli głównej i zupełnie nowym spojrzeniem na to, czym mogłoby być współczesne Mission Impossible, bo ta odsłona okazała się rozczarowaniem. Jeśli miałbym ją ocenić, dałbym jej pięć punktów na dziesięć. To najsłabsza część zaraz po drugiej. Coś tu wyraźnie nie zagrało. Zniknęło poczucie humoru, nie ma świeżości w sekwencjach akcji, które kiedyś były znakiem rozpoznawczym serii. Nawet charyzma samego Cruise'a wydaje się przygaszona, jakby i on sam był już zmęczony tą formułą. Niektóre sceny są wręcz absurdalne, na przykład to uporczywe pokazywanie go z nagą klatką piersiową.
Przepraszam, ale facet ma sześćdziesiąt dwa lata. Niekoniecznie chcemy to oglądać. Również drużyna Ethana została zepchnięta na drugi plan. Nie wykorzystano potencjału postaci, które przecież mogły wnieść coś więcej. Zamiast tego dostajemy zbiór niedorzeczności, przedłużające się dialogi i nieustanne odniesienia do poprzednich części, których nikt tak naprawdę nie potrzebował. Warto obejrzeć jedynie dla dwudziestominutowej sceny podwodnej i sympatii do obsady, która stara się jak może. Widać, że dobrze się czują w swoim towarzystwie i wkładają serce w swoje role. Ale jeśli zdecydujecie się nie pójść do kina, uwierzcie, niewiele stracicie. Dla mnie pięć na dziesięć. Szkoda, że jeśli to rzeczywiście koniec serii, to tak miałby on wyglądać, bo zupełnie nie czuć tu finału.